Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj chciałabym razem z Wami przetestować pewne urządzenie do stylizacji włosów, a mianowicie będzie to automatyczna loko suszarka Babyliss. Jest to jeden z prostszych modeli tej firmy. Mi zależało głównie na tym, żeby głowica lokówki kręciła się w obie strony, tutaj jest to możliwe, i żeby temperatura nawiewu była regulowana. Także ta lokówka spełnia moje wymagania, zobaczmy, jak sprawdzi się na moich włosach. Taka lokówka suszarka powinna być świetną alternatywą dla modelowania włosów na szczotce. Nie wiem jak Wy, ale ja na przykład sama sobie nie znoszę modelować włosów na szczotce, jest to dla mnie mega niewygodne. I liczę na to, że taka automatyczna lokówka da właśnie podobny efekt, a nie będę musiała się tyle namęczyć. Zabieram się za działanie. Włosy mam w tym momencie tak w 80-90% podsuszone. Pamiętajcie, że to jest ważne w momencie, kiedy zabieramy się za modelowanie włosów, czy to na szczotce, czy to właśnie taką lokosuszarką, dlatego że w przeciwnym wypadku to modelowanie zajmie nam wieki. Włosy, kiedy są już podsuszone, fajnie złapią kształt i dosuszymy je do końca, ten kształt im nadając, i nie będziemy musiały się za długo męczyć z tym, żeby one były całkiem suche, bo jeśli z kolei włosów nie dosuszymy modelując, to cały kształt nam opadnie i nasze modelowanie na nic. Wcześniej spryskałam sobie lekko włosy u nasady sprayem dodającym objętości, tak żeby ten efekt push-upa jeszcze spotęgować. No dobra, to do dzieła. To będzie też mój pierwszy raz z tą lokówką, nie używałam jej wcześniej, więc nie wiem za bardzo, czego się spodziewać i już nie mogę się doczekać efektów, także zobaczmy. Okej, można powiedzieć, że zrobiona. Nie wiem, czy widzicie ten efekt. Ja go widzę.
I bardzo mi się podoba. Włosy są super odbite od nasady i są takie sprężyste, uniesione, lekkie. Na pewno zauważyłyście, że ja nie nakręcałam całych pasm, zostawiałam końcówki luzem, a to z tego względu, że moje końcówki są bardzo suche i cienkie i nie chcę narażać ich na wpływ gorącego powietrza, ponieważ wtedy się puszą i nie wyglądają ładnie. Nakręcałam więc włosy mniej więcej od połowy ich długości i skupiałam się głównie na tym, żeby odbić je u nasady. Gdybyśmy kręciły włosy od samych końcówek, to te końcówki byłyby jeszcze fajnie wywinięte, no w moim przypadku akurat to nie nastąpiło, ale efekt i tak bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy to faktycznie widać w kamerze, natomiast jeśli nie, to po prostu musicie uwierzyć mi na słowo, że moje włosy są o wiele bardziej podniesione niż normalnie. Szczególnie grzywka jest bardzo fajnie wymodelowana i myślę, że o ile nie będę tej suszarki używać na co dzień, bo na co dzień włosów w ogóle nie suszę, tak do samej grzywki i do wymodelowania jej myślę, że nawet jestem w stanie użyć jej częściej. Bo grzywka to jest takie problematyczne miejsce, które nie lubi się układać. Modelowanie poszło łatwo, na pewno się nie namachałam, nie bolą mnie ręce, tak jak w przypadku modelowania szczotką i ciężką suszarką. Efekt mi się podoba, włosy są delikatnie odbite, są sprężyste, jest ich trochę więcej, co w moim przypadku jest bardzo pożądanym efektem i generalnie jestem na tak. Myślę, że dojdę jeszcze do większej wprawy używając tej suszarki częściej i ten efekt będzie mi jeszcze łatwiej uzyskać. Okej, no to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmiku.